Hello there! Kolejne dwa odcinki serialu Bad Batch pojawiły się dziś na Disneyu i muszę przyznać, że są super. Odcinki nazywają się Infiltracja i Ekstrakcja. Zanim zaczniemy omówienie, ostrzegam Was przed spoilerami. Jeżeli podobają Ci się omówienia, pamiętaj, żeby zostawić lajka i dać subskrypcję. A teraz do odcinków. Na początku widzimy, jak dwóch senatorów, którzy w czasach wojen klonów byli po przeciwnych stronach, łączy siły przeciwko wspólnemu wrogowi, czyli Imperium. Jak wiemy, senator Avi Singh był separatystą, a senator Riyo Chuchi była w Senacie Republiki. Bardzo mnie cieszy, że kontynuują historię związaną z polityką, ponieważ możemy zobaczyć od początku powstanie rebelii, która, jak wiemy, nie od dziś składa się również z byłych separatystów. Klon z tajnego projektu próbuje zabić senatora, co prowadzi do konkluzji, że Imperium jest świadome, że ich przeciwnicy łączą się, aby je pokonać. Howzer, czyli klon, którego już dobrze znamy, łapie żołnierza, który próbował zabić senatora i zabiera go na planetę Tet, którą każdy fan Wojen Klonów zna. Widzieliśmy ją w pełnometrażowym filmie Wojny Klonów z 2008 roku i przynajmniej w jednym odcinku serialu o tej samej nazwie. Co prawda widać, że klasztor na Tet trochę się zmienił od ostatniego czasu, jak go widzieliśmy. Wiadomo, że zasługa w jakimś stopniu przypada poprawieniu na przestrzeni lat grafiki tego serialu, ale poza tym widać, że była toczona tam bitwa. Widzimy, że tam są ściany popsute i tak dalej. W środku klasztoru nie jest tak pusto, jak było wcześniej, bo klony rozstawiły tam swój sprzęt. Widzimy, że żołnierze usunęli zabójcy z zęba elektryczny cyjanek, że tak to nazwę, co nie pozwala pojmanemu popełnić samobójstwa. Później dowiadujemy się, że i tak jest śledzony, kiedy Scorch kontaktuje się z kolejnym zabójcą i rozkazuje mu wyeliminować tego pojmanego przez klony. Rex i Howzer znajdują zakodowany dysk danych, na którym widzą, że głównym celem jest Omega. Kontaktują się z parszywą zgrają. Ciekawa scena jest na statku zgrai. Nie wiem, czy zauważyliście, że Omega zaczyna naśladować Crosshaira. Widzieliśmy już kilkakrotnie, jak naśladowała Huntera i tą zbieraczkę skarbów z drugiego sezonu. Podoba mi się strasznie ta scena, ponieważ pokazuje, jak bohaterka chce być taka jak jej brat. Przed wyjściem do klasztoru Omega dostaje nową broń, a mianowicie kuszę energetyczną. Nie pamiętam, co stało się z jej łukiem, ale teraz ma przynajmniej jakieś zastępstwo. Po wylądowaniu i wyjściu ze statku są przywitani przez regularne klony i widzimy, że Howzer ma problem do Crosshaira związany z tym, że przez niego stracił dużo braci z kompanii na Ryloth. Następnie Omega opowiada, co działo się na Tantis. Słyszymy, jak mówi o czynnikach M, czyli jak dobrze wiemy o midichlorianach. Crosshair z kolei mówi o programie tych tajemniczych agentów, na których natykamy się już któryś raz w tym serialu. Jak dowiaduje się, że trzymają jednego, natychmiast mówi reszcie o nadajniku, który doprowadzić może Imperium do ich pozycji. Co oczywiście się dzieje, ponieważ agent, którego widzieliśmy, jak rozmawiał ze Scorchem, jest już w bazie Dostrzega Omegę i od razu informuje przełożonych, którzy wysyłają posiłki. Następnie Crosshair opowiada, że próbowali go zwerbować do tej tajnej jednostki, a chwilę później widzimy, jak napastnik zabija więźnia i wysadza kilka miejsc w bazie i wszystkie statki na platformie lądowniczej, co prowadzi do tego, że nasi bohaterowie zostają uwięzieni nie tylko na planecie, ale też w sali przesłuchań. Oczywiście to jest chwilowe uwięzienie, ponieważ Rex pokazuje im wyjście awaryjne. Następnie przybywają posiłki Imperium z komandorem Wolfem na czele, co oczywiście dla każdego fana Wojen Klonów jest nie lada gratką. Dawno nie widzieliśmy tego klona, nie pamiętam kiedy ostatni raz, chyba w szóstym sezonie, jak Plo Koon prowadził poszukiwania statku Sifo Dyasa. I na tym kończymy ten odcinek. Następny odcinek zaczynamy ucieczką klonów z pokoju przesłuchań do statku, który jako jedyny nie został wysadzony przez zabójcę. Jest to część statku ECHO. Komandor Wolffe zauważa, że wrogowie, z którymi walczy, są klonami. Nie miał świadomości tego, ponieważ Imperium nazwało ich buntownikami. Jak to robi z każdym, kto się sprzeciwia mu. Komandor wysyła żołnierzy na platformę, żeby odcięli drogę klonom, a zabójca rusza w pościg z góry. Klonom udaje się uciec w statku, który oczywiście zostaje zestrzelony przez zabójcę. Po wyjściu z tego statku Crosshair wykazuje zmartwienie o Omegę, pytając, czy nic jej się nie stało. Ale wiadomo, robi to w swój sposób. Omega mówi, że jest taki sam jak Hunter, na co ten odpowiada, że jest gorszy. Podoba mi się, że wszyscy członkowie tak dbają o Omegę, nawet Crosshair, który jest z nią krócej niż pozostali. Howzer i Crosshair w końcu się dogadują co do kwestii Imperium, po tym jak Crosshair wyjaśnia, że jego lojalność była jednostronna, ponieważ Imperium tego nie odwzajemniało. Dla Imperium był łatwo zastępywalny, jak to zostało pokazane w drugim sezonie. Wolffe skarcił zabójcy za nieużywanie pocisków porażających i tutaj ładnie jest pokazane, że ci agenci nie słuchają rozkazów nikogo poza przełożonymi znacznie wyżej niż taki komandor. Zakładam, że odpowiadają tylko przed Palpatinem i Hemlockiem. Nasi bohaterowie znów są otoczeni przez klony z Wolfem na czele, ale przy użyciu granatów dymnych i walki Crosshaira z zabójcą udaje im się uciec. Na koniec mamy super scenę, w której Wolffe konfrontuje się z Rexem, który jak myślał został zabity w akcji. Nasi bohaterowie wyjaśnili klonom, które służą Imperium, co się dzieje na Tantis, jak to zrobili. Miałem nadzieję, że klony służące Imperium dołączą się do naszej barwnej bandy, co niestety się nie stało. Na całe szczęście Wolffe posłuchał tego, co mówi Rex, zamiast wypełniać ślepo rozkazy i puścił swoich braci wolno, ponieważ jak odpowiedział później komandosami, są klonami, chociaż tyle jesteśmy im winni. No i następnie widzimy, że zabójca niestety przeżył i zapewne będzie ścigać dalej Omegę. To by było na tyle w tym omówieniu. Ogólnie uważam, że odcinki były super, nic dodać, nic ująć, prawdziwa kwintesencja Wojen Klonów. Ciekawi mnie, co będzie za tydzień. Na tą odpowiedź trzeba będzie poczekać chwilę. Pamiętajcie, żeby dać lajka, skomentować i zostawić suba, jeżeli wam się spodobało. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.